Orzeł dwa tysiące dwadzieścia pięć to nowoczesny projekt polskiego lotnictwa wojskowego, który ma symbolizować niezależność technologiczną i siłę narodową. Sama nazwa Orzeł nawiązuje do najważniejszego symbolu Polski, co podkreśla rolę tego myśliwca jako kluczowego elementu obrony kraju. To maszyna zaprojektowana z myślą o prowadzeniu działań zarówno defensywnych, jak i ofensywnych, zdolna do dominacji w powietrzu oraz precyzyjnych uderzeń na cele naziemne. Konstrukcja Orła dwa tysiące dwadzieścia pięć bazuje na technologii stealth, co pozwala mu unikać wykrycia przez radary przeciwnika. Zastosowanie kompozytów powłok pochłaniających fale radarowe oraz charakterystycznego kształtu aerodynamicznego sprawia, że samolot jest trudny do zlokalizowania. Dzięki temu Orzeł może wykonywać misje w obszarach silnie chronionych i skutecznie neutralizować cele strategiczne. Napęd maszyny zapewniają silniki zdolne do lotu w trybie supercruise, czyli osiągania prędkości naddźwiękowych bez użycia dopalacza. To pozwala nie tylko oszczędzać paliwo, ale również zwiększa zasięg operacyjny. Orzeł dwa tysiące dwadzieścia pięć jest więc gotowy do szybkiego reagowania na zagrożenia i prowadzenia działań na dużą skalę. Awionika samolotu to połączenie najnowszych technologii cyfrowych. Kabina pilota została wyposażona w systemy holograficzne i wyświetlacze wielofunkcyjne, które dostarczają wszystkich niezbędnych danych w przejrzystej formie. Sztuczna inteligencja wspiera pilota w analizie pola walki, sugerując najlepsze decyzje taktyczne i przejmując część obowiązków, co pozwala skupić się na prowadzeniu misji. Orzeł dwa tysiące dwadzieścia pięć posiada modułowy system uzbrojenia, który umożliwia dostosowanie go do różnych rodzajów operacji. Wewnętrzne komory mogą przenosić rakiety powietrze-powietrze, bomby precyzyjne czy pociski manewrujące, zapewniając jednocześnie utrzymanie cech stealth. W sytuacjach wymagających większej siły ognia, samolot może być dodatkowo uzbrojony na zewnętrznych pylonach. Nieodłącznym elementem projektu jest system walki elektronicznej, który umożliwia zakłócanie radarów przeciwnika i prowadzenie działań w cyberprzestrzeni. Orzeł ma być nie tylko myśliwcem, ale także platformą zdolną do prowadzenia wojny elektronicznej, co daje mu przewagę nad klasycznymi konstrukcjami. Orzeł dwa tysiące dwadzieścia pięć symbolizuje ambicje Polski w budowaniu własnej potęgi militarnej i technologicznej. To maszyna, która łączy w sobie nowoczesność, siłę i tradycję, a jednocześnie stanowi krok w stronę niezależności strategicznej. Jeśli projekt zostanie zrealizowany zgodnie z planem, Orzeł stanie się jednym z filarów bezpieczeństwa narodowego i dumą polskiego lotnictwa wojskowego.